Cześć, zanim zaczniemy, chciałabym, żebyś zostawił subika z dzwoneczkiem i dał lajka.
2000 years later.
Będę wstawiał też shorts na YouTube. No ale możemy już chyba zacząć.
Cześć, siemano, z tej strony LEXLUX, nowy event, po prostu jakiś pumpkin panic czy coś, mamy, o, tu jest ten nasz fake Knuckles, mamy takiego Knucklesa do zdobycia, tu jest szkieleton Knuckles i pierwszy raz widzę coś takiego jak Seasonal. Co to jest Seasonal? Patrzcie, egzotyczny niby był najlepszy, bo pierwszy to jest common, czyli jak zwykle my. Kolejny to jest rare z tych petów, znaczy tych, wiesz, skinów. Kolejny ze skinów to jest epic, taki lepszy. Po epiku jeszcze lepszym skinem to był na przykład legendar. Wszystkie legendary to były te już lepsze. Pierwszym legendarem to był o ten tutaj. Kolejnym to był egzotyczny, to był ten nasz, który mamy tutaj. Ale czy po egzotycznym jest coś takiego jak Seasonal? Bo mi się zdaje, że coś po egzotycznym to był specjal. A może, że ten Seasonal jest gorszy od legendarnego. Tak wygląda, ale mi się zdaje, że to jest tak: Common, Epic, Legendar, Seasonal, egzotyczny i później specjalny. To jest taka moja teoria. Zmienimy się w mojego skinka, bo nie wiem, będzie lepiej. No to jest gites. To tam. Jest dużo sekretów w tej grze, nawet nie wiedziałem. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście tą dynię wielką z tyłu, za naszymi plecami. Ona blokuje przejście do... Przez okno tu widać jakiegoś miejsca, jakby kolejny event. A tym kolejnym eventem to może być ten, wiecie, ten Halloween Sonic, ale nie wiadomo, jakby go nazwać. To tam spróbujemy się dostać, bo mi się zdaje, że jest jakieś wejście górą. Tylko musimy sobie tam pójść teraz. Gdybyście chcieli tam dojść, możecie iść moją drogą. To tak najważniejsze, tak mi się zdaje, że musimy iść na jakąś tą wyskocznię, tą bardzo wielką wyskocznię. Czyli musimy iść na taki pojedynczy hopek, wejść tam na górę, tu i tutaj się wyszczelić z armaty. Hop.
Dolecimy? Dolecimy. Ale proszę pamiętać o tym, że to trzeba mieć bardzo duży level na to. To nie ci, którzy mają mały, to raczej nie starczy. Koks to jest! O, ludzie, to jest jakieś wielkie drzewo, po którym pewnie będziemy się spinać. Nie wiem, co to jest tam takie niebieskie, takie małe kurcze. Chyba to jest studnia. Tam są dynie, tu są jakieś przejścia. Tu jest przejście dosłownie. Tutaj też jest przejście i tutaj też jest przejście do czegoś. Wygląda ciekawie. Wygląda ciekawie. Tak, tutaj, o, to jest jakaś nowa platforma. To idzie nowy event, jak mówiłem, to będzie z tym tutaj, tym legendarem. To jest jakaś nowa platforma, czyli to będzie większa jeszcze. Ta dynia wielka nam tu blokuje wszystko. Spoczko jest, ale jest też nowy Golden Sonic. Wam go pokażę też, ale tak, tutaj mamy ten nasz event. No już zebrałem sobie Smash Giant Pumpkin Rods. Łatwe, było trzeba je po prostu znaleźć na mapie, są gdzieś ukryte, tak samo jak te Pumpkin Ghosty. To mi się zdaje, że to jest trudniejsze. Nie mogę nigdzie tego znaleźć, tych takich. Już prawie wszystkie zebrałem, nie mogę reszty. To jest chyba najgorsza rzecz, która się zawsze powtarza. Zebranie tego. Trzeba na tym spędzać chyba z godzinę, aby zebrać to 150. Troszeczkę wkurza, ale da się zrobić. To teraz pójdziemy sobie do Golden Sonika. W zasadzie to są wszystkie rzeczy, które można spotkać w tym miejscu. Do Golden Sonika to się szło jakoś... Tędy. Dobrze. Teraz musimy się wybić o, tutaj. I ten koło tego wyskoczyć tutaj. Jak tu jesteśmy, no to trzeba wylecieć tędy. O, nie dolecieliśmy. Jeszcze raz. Trochę kiepsko nam coś wyszło. Lepiej. Czemu to nie chcę w ogóle? Nie wiem, zróbmy to coś takiego. Dobra. Powinno to zadziałać. Ostatnia próba. Jak nie, to idziemy tą dłuższą drogą. O, działa. Dobra, później wchodzicie po tej ścianie. Idziemy, idziemy do góry, idziemy do góry. Później wybijacie się z tego drzewa. Dosłownie tego o tutaj. W sumie jedyne miejsce, aby się wybić najwyżej.
Lecicie na górę. To jest największa rzecz w sumie na całym tym. I tu są te ghosty, które były w tamtym starym update'cie od tego Metal Reapera. No tak gdzieś to wygląda. A szkoda, że się nie dostaje odznaki za to. Odkrycie spoczko jest. To mi się będziemy widzieć, kiedy uzbieram to wszystko. Fajne to miejsce w sumie. Odkryte nawet. Tu są jakieś platformy niepotrzebne. Da się na tym stać? Da się. Dobrze. Dobra. No to sobie idziemy. Coś tutaj jest chyba. A nie. Nie wiem, jak znaleźć te duchy. Może one są też na innych mapach. Co? Przecież to się pojawiło. Odrespawniło. Jakby zrespawniło się drugi raz. Bo ja to wszystko zebrałem. O. I duch. O, bram. Jest 23. Kilka lat jeszcze mi to zajmie, ale ważne, że jest. Dobra, to widzimy się później, jak uzbieram. Zazwyczaj ten cały event wam pokażę tego skina i to będzie na tyle. Chociaż wam pokazałem już większość z tego, co tu było. To miejsce jest fajne i tam. To zaraz wracam. Więc tak. Nie uwierzycie, że już mogę zdobyć naszego tego Knucklesa. Bo jeden mi został do zniszczenia, który sobie zostawiłem na koniec, aby wam pokazać moją niby reakcję, niby, bo nie wiadomo, jaka będzie. Pierwszy raz będzie jakiś seasonal i się z tego cieszę. Pamiętajcie, że to jest limited time, czyli się skończy wkrótce. I tej dyni nie ma. Wiecie dlaczego? Bo tu są takie główienka, które trzeba zebrać. Wszystkie, a wszystkie, dosłownie wszystkie, wszystkie. I wtedy wam się dynia odblokowuje. To jest nowy skin. Więc pamiętaliście, jak wchodziłem tą górą, a nie da się. Myślałam, że to jest ta dynia, że jako inny event, a to się okazało, że po części tak, bo nie wiem, o co chodzi z tym nietoperzem. No, róż nietoperz. No, mamy ją wszędzie pokazaną. O, tutaj na przykład ona jest w klatce. Widzicie, że nudzi jej się. To my idziemy właśnie otworzyć tą rzecz. Czyli otworzymy tą klatkę. Zobaczymy, co będzie. No i udało się. Mamy co z klatką? Did you net your head knuckles head? I was Tu.
Nagle się większa zrobiła. Dziwne. W ogóle tu mamy wszystko. Tu jest ten nasz Seasonal. Nie wiem, tak się dziwnie nazywa. W sumie egzotyczny jest chyba lepszy, ale nie jestem pewny. Wygląda na to, że ten Sinusoidal. Cox skin. Kurczę, mogę iść tam teraz. No to fajnie, ona nam tam dziękuję, takie tam. W ogóle można jeszcze tego zbierać. Dalej, no tutaj jest na przykład. Tutaj jeszcze jest. Tu jest. Ciekawe. A to co to za... Aha, bo tu jakaś świecąca. Nie, bo tu światło jest. No dobra, fajny evencik. Dużo czasu zajmuje. 3 godzinki mi to zajęło. Mi, bo mi się nie chciało tego robić. A może inaczej. Idziemy sobie do Green Hill. Taki sekret, jak to najlepiej zrobić, to te duchy są najczęściej tam, gdzie jakieś miejsce, które znasz, ale tam nie pójdziesz, bo ich nie widzisz, bo one tam są, ale troszeczkę bardziej ukryte. O. Nienawidzę tej muzyki, czekajcie. To już lepiej. To jest nawet spoko event. Pójdziemy sobie na Hilltopa, przejdziemy sobie tym naszym nowym skinem. Fajnie wygląda. Powiem. Ta czaszka. Ale widziałam na internecie inne zdjęcia tego szkieletu Knucklesa. Inaczej wyglądał. To jakby to jest inna wersja, albo po części to jest inny Knuckles po prostu. Taki przebrany, a tamten to był bardziej jakby wróg. Szkielet. To kto wie, co będzie kolejne. Ważne, aby był jakiś event. Ale to znowu będzie za tydzień w sobotę. Polecam też filmik, który się tu wam pojawi teraz w karcie. Właśnie go teraz widzicie. Ten filmik to jest o tym. Kolejny nowy shorts. Mam już dwa shorts i ten shorts mi się nawet podoba. Fajny jest. Śmieszny, bo ja nawet się śmieję, nawet jak już pamiętam, co tam jest. No to zobaczcie go. To jest w sumie na tyle w tym odcinku. Fajny skin. Pierwszy Seasonal. Nie wiem, jak to powiedzieć do końca, ale spoczko. Jeszcze jest do zdobycia miotła, jak widzicie. Idealnie. Sobie zobaczymy. Hoverboard. Onet. Jest. Onet. Trzeba ją sobie założyć. Teraz testujemy. No, ja jestem ciekawy. Miotła. Tu też jest Seasonal. Cox. Lepsza miotła.
O, chłop się patrzy. Albo nie. Nie wiem, czy ma to gdzieś. Pan jest tu chłopak, który zrobił ten stary event. Jego reakcja. To jest stanie w miejscu. No to fajnie. Koks. Fajnie to jest zrobione. Ta miotła nie jest do końca taka dopracowana. Ale działa. Dobra, to jest więc na tyle w tym odcinku. No to cześć.